Czy ty zauważyłaś, że ubrałyśmy się tak samo?
No widzisz, słucham twoich porad.
<laughs> Nie, ubrałaś się na Sablewską. <laughs> Kasia, pamiętasz, jak rozmawiałyśmy, że to jest czas dla ciebie, że skupiasz się na sobie i że na razie odpuszczasz facetów, gdziekolwiek byś ich nie spotkała.
I tak właśnie robię.
Czyli na jakimś facecie tych lekcji boksu nie udało się wykorzystać?
No na razie nie przetestowałam, ale jeszcze może wszystko przede mną.
Nie? <laughs> Super. A jak z głosem? Ćwiczyłaś głos?
Tak, troszeczkę ćwiczyłam. No może głos mi się nie zmienił, ale sama się...
To nie chodzi o to, żeby głos ci się zmienił. Teraz w tym etapie, w którym jesteśmy, już jakby nie musisz się niczego wstydzić, ani nikogo wstydzić. Ja naprawdę pokładam duże nadzieje w twojej metamorfozie, bo czuję, że nie tylko to będzie dla ciebie nowa droga, ale stanie się coś więcej.
Ja też w to wierzę.
No, teraz powiedziałaś to inaczej. Chyba znalazłam dla ciebie styl. Nie będziesz musiała ubierać się na Sablewską, <laughs> tylko będziesz miała swój indywidualny styl.
Okej.
Masz piękną talię i myślę, że jak na niej się skupimy, to proporcje twojej sylwetki nam się pięknie wyrównają.
Nigdy jakoś tak właśnie pod tym kątem nie patrzyłam.
Będzie różnica duża. Szykuj się na ogromną metamorfozę.
Jestem gotowa.
Jeszcze raz?
Jestem gotowa.
Ekstra. Moja droga, pierwsza
Kolorowo.
sukienka, która ma idealny dla ciebie krój. Do tego bardzo pasuje mi do twojej osobowości kołnierzyk, bo z jednej strony jesteś grzeczna, a z drugiej strony masz dużo seksapilu. To pokaże nam talia, a kołnierzyk utrzyma tą grzeczność.
Mhm.
Proszę bardzo, to jest twoje. I dodatkowo do tego, ponieważ zbliżają się zimne dni, kozaki. Znowu w kolorze. Jeden kolor na butach, wiele kolorów na sukience. I nic więcej. Przebierasz się w te rzeczy i wracasz do mnie, dobra? Super. Chodź, chodź, Kasia. I jak się czujesz?
Znaczy długość odpowiednia, lubię tą długość taką mam, tak.
Lubisz, dobrze się czujesz w takiej długości, tak?
Tak, tak, super.
Jak przychodzą zimniejsze dni, to możesz założyć sobie spokojnie pod tę sukienkę rajstopy, koniecznie kryjące. I wtedy spokojnie te kozaki plus rajstopy dadzą ci swobodę i nie będziesz musiała się przejmować, że w sukience będzie ci za zimno.
Tak.
Natomiast patent, który chciałam ci pokazać, zobacz, mamy taką aksamitkę. W momencie, kiedy masz koszulę zapiętą na ostatni guzik albo tego typu sukienkę, zakładasz sobie pod kołnierzyk tę aksamitkę, wiążesz na kokardkę. W tym momencie nadajesz jej sukience charakter.
Będzie dobrze wyglądało.
Bardzo dobrze to wygląda i to moim zdaniem jest taki styl, który powinno się utrzymywać, wiesz? Trochę taki styl lat 50. Moja pierwsza półfinałowa propozycja dla Kasi to wielokolorowa, zwiewna sukienka odcięta w talii. Charakteru dodała aksamitka zawiązana pod kołnierzykiem w kokardkę. Do tego kobaltowe kozaki i opcjonalnie czarne kryjące rajstopy. Często pewnie w szafie masz koszulę.
Tak.
Spójrz. Obcinając rękawy od koszuli, którą masz w szafie, możesz tak naprawdę dać jej drugie życie. Dodatkowo do tego zawiązujesz aksamitkę, czyli znowu ten sam patent.
Mhm.
To jest akurat bluzeczka, ale gdyby ona miała guziczki, nie przeszkadza to, żeby założyć aksamitkę.
Aksamit.
Fajne?
Tak, na pewno sobie.
Bardzo mi to się kojarzy z twoją osobowością. Kokardka z jednej strony jest bardzo taką grzeczną wskazówką, a z drugiej strony czarny pokazuje charakter. Lubisz czarny kolor.
Mhm. Lubię.
I nie zmieniamy tego. Ja nie chcę, żebyś przestała lubić. Proszę bardzo, bluzka jest do ciebie. Podkreślamy talię.
Znowu wzór.
Znowu wzór. Bardzo proszę, wkładasz bluzkę do spódnicy i w ten sposób ją ubierz, dobrze?
Mhm.
Dodatkowo do tego te buciki.
Co?
Spróbujesz?
Tak.
Przebierz się w te rzeczy i wracaj. Proszę, jaka pewna siebie kobieta.
Z każdą stylizacją coraz bardziej.
Jak to się stało?
Nie wiem, super się czuję w tych butach, w tej spódnicy, bluzce. Rewelacja.
Świetnie, wyglądasz fenomenalnie. A jak aksamitka?
Sprawdza się.
Przyzwyczajasz się?
Mhm. Na pewno sobie to podkradnę, ten patent.
To jest dla ciebie, wymyślone. Moim zdaniem w ten sposób podkreślisz styl. Od razu ci się biust troszeczkę powiększa, ponieważ masz kołnierzyk przy szyi. To jest taki patent, że zawsze to daje efekt takiego troszkę większego biustu.
Mhm.
O ile mamy dobrze dobrany oczywiście biustonosz. No i ta spódnica jest fenomenalna.
Mhm. Jest taka sztywna, ale super się prezentuje.
Ale wygodna, wiesz? Wygodna i przede wszystkim efektowna, bardzo.
Wygodna, tak. Mhm.
A jak buty?
Bardzo wygodne.
Te paseczki są tak wąskie, że one naprawdę nie skracają nogi.
Mhm.
Gdyby były szerokie, owszem, trzeba by było się zastanowić, ale w momencie, kiedy te paski nie zasłaniają ci kostki, to jest okej.
Mhm.
Druga propozycja dla Kasi to bluzka z odciętymi rękawami, z kołnierzykiem i aksamitką. Do tego wzorzysta spódnica, krótka i buty czarne na koturnie. Wszystko w stylu lat 50. No i jak się czujesz?
Zarąbiście.
<laughs> To właśnie o to chodzi, ekstra. Cudownie. Kochana, to w takim tempie bardzo szybko się przebierasz w swoje rzeczy i idziemy na makijaż, okej?
Mhm.
Super.